Witam Was ponownie. Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, terapeuta holistyczny, doradca życiowy, Wasza Aga Celeste. Dziś kolejny ważny temat, który właściwie już zaczęliśmy w poprzednim filmiku. No właśnie, zmora nocna, czym jest? I tak naprawdę nie odpowiem Wam do końca na to pytanie, ponieważ nie ma jednej jednoznacznej odpowiedzi. Bardzo często zdarzają się gdzieś tam sytuacje, że ktoś ma, no tak niektórzy to nazywają paraliżem sennym. No ale potem się okazuje, że do końca wcale to nie jest paraliż senny. Jak to wygląda w praktyce? Czasem jest tak, że po prostu wy śpicie i powiedzmy tak, jak leżycie na boku, to tak jakby was coś tak jakby od tyłu przygniatało, próbowało was unieruchomić tak na siłę. Tak jakby niektóre osoby właśnie miały takie odczucie, jakby coś was chciało nieuruchom- unieruchomić i tak można powiedzieć, no wejść w was, tak przeniknąć, jak w horrorze, tak? Inne osoby znowu, i wy wtedy się po prostu nie możecie ruszyć. Druga sytuacja, kiedy po prostu leżycie sobie na plecach i coś wam siada na klatce piersiowej i was dusi. Tu oczywiście przypominają się nam różne ludowe obrazki tej tak zwanej zmory. Tutaj jeżeli sobie wejdziemy w nasze baśni, legendy, no to mamy mnóstwo takich istot, ja kiedyś zrobię o tym filmik, które tak jakby natura i nasi przodkowie właśnie tłumaczyli ich istnienie i rysowali. Tylko co ciekawe, rysunki tej zmory zawsze były gdzieś tam podobne. I niektórzy zakładali, że zmora przychodzi tylko do mężczyzn, wyciągać gdzieś tam z nich siły życiowe. Natomiast to też nie jest tak do końca, bo ta sama istota, jeżeli tak można nazwać, no również przychodzi do kobiet. No i to jest to, że tak po prostu ktoś leży taki unieruchomiony. No i tak naprawdę potem jak my tak właściwie też rano się budzimy, to nie wiemy, co tam się stało. Znowu się zastanawiamy, na ile się nam coś zdawało, co nie, machamy ręką, chociaż niektóre osoby po takim czymś nieraz całą noc potrafią nie spać. Są też takie sytuacje, że na przykład, wiem, powiecie mi dzisiaj, że straszę, no ale dobra, już zaczęłam mówić o, o rzeczach, które gdzieś tam w tym momencie, w tym momencie, które się dzieją od paru lat, a, a o tym do tej pory nie mówiłam, tak? No ale widzę, że jest taka potrzeba, bo mam coraz więcej pytań w tym zakresie, a pewne rzeczy się już, jak widzę, nasilają. Może faktycznie jest taki czas, gdzie, tak jak tutaj Kościół katolicki mówi, to zło wypełza. Tak, zło, zło wypełza, jest na tyle bezczelne, żeby w świetle dnia przysłowiowego gdzieś tam się nas czepiać. My mówimy tutaj akurat w świetle dnia, tak? No ale dobra. Krótko mówiąc, w momencie, czasem jest tak właśnie, że też te osoby, które były takie, można powiedzieć, przytłoczone czymś, widziały obok postacie, które miały między dwa a dwa i pół metra i nie miały twarzy, tylko był kaptur. No my ich tam nazywamy kapturowcy, czy, czy tak można to ująć. I albo ją widziały w sensie takim dosłownym, że gdzieś tam ktoś widział, a inne osoby po prostu wiedziały, że coś takiego za nimi stoi, ale nie potrafiły jakby, ale nie mogły się obrócić, ale wiedziały, że coś takiego za nimi stoi. To jest takie, można powiedzieć, jasnoczucie, widzenie takie przestrzenne, takie bardzo charakterystyczne. Zresztą tak jak mówię, no przy, w snach przychodzą do nas różne istoty, jest ich, <laughs> rzekłabym, cała masa, za chwilę będzie, że nie będziecie spokojnie spali. Nie, nie o to chodzi, słuchajcie. Chodzi o to, bo takie osoby są potem bardzo mocno zestresowane, które coś w nocy czują, więc przede wszystkim no, nie na darmo przed snem się zmawiało tą modlitwę: Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy. Strzeż duszy i ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Ale zobaczcie, strzeż duszy i ciała mego. To jest, to jest właśnie to, to co my cały czas mówimy, ciało fizyczne, ciało eteryczne, w tym wypadku można powiedzieć ciało astralne, tak, bo nasza dusza mm, może się, że tak powiem, z ciała w jakiś sposób tam wychodzić, tak, na przykład macie te osoby, które um, już są na pograniczu śmierci i czasem rodzina gdzieś tam siedzi trzy pokoje dalej, dzieli spadek, no dziadek tam się przemieszcza, czy ktoś tam z rodziny słyszy wszystko, jest w stanie powiedzieć wszystko, co się dzieje w takim momencie gdzieś tam, tak? Ale to już jest osobna kwestia. Krótko mówiąc, bo wracamy do tematu, tutaj tam, tamten temat już na inny czas. Jeżeli coś takiego się dzieje, jeżeli czujecie ten paraliż, zdecydowanie zaczynacie się właśnie modlić, wzywać waszego opiekuna, anioła stróża, tudzież właśnie mówię każdego innego opiekuna, albo po prostu Archanioła Michała. Natomiast jeżeli macie takie dni, że naprawdę ciężko wam zasnąć, to bo się boicie, że coś się stanie, no to po prostu zaśnijcie sobie przy zapalonym świetle. I nie bójcie się spać przy zapalonym świetle, po prostu. I to, to tak jak tutaj w wierzeniach takich właśnie też mojego, no niestety byłego sąsiada buddysty, to oni też mówią, że zawsze w buddyzmie u nich tak, że tam gdzie jest mrok, czai się zło, tak? No ale to jest też takie w naszych wierzeniach, że jest ciemno, że my nie widzimy. Zresztą w ogóle takie nasze skojarzenia, które nam tutaj właśnie też dają takie, a nie inne potem wierzenia symboliczne.
I tak właśnie mówię, światło, ewentualnie oczywiście też, bo mówię, to taki paraliż, no mogą to być jakieś istoty takie, które, no, no właśnie, skąd one przychodzą? No, są też takie, które u kogoś na stałe w domu mieszkają i powiedzmy gdzieś się przeprowadzacie, coś tam do was przychodzi, no więc jeżeli to jest agresywne, no to raczej no nie jest fajnie, tak można <laughs> powiedzieć, no. No, ale jeszcze jest taka historia o duchach, jak coś, to ja tam, jak poszukacie w playlistach, to ja tam nagrałam moje spotkania z duchami, trzy odcinki, ale to był gdzieś tam zupełnie inny temat, jak właśnie przychodzą w snach i jak tam wygląda sytuacja. Także jak sobie przegrzebiecie pięć playlisty, może akurat mieliście gdzieś tam podobne sytuacje, może też Wam się gdzieś tam coś takiego przydarzyło. Natomiast oczywiście też nie chcę Was tu straszyć, nie chcę, żeby w tym filmie, po tym filmie, żebyście spali przy zapalonym świetle, czy żebyście się bali zasnąć. Ja tutaj mówię do tych osób, które właśnie miały tego typu problemy, żeby się tym, ja mówię w cudzysłowie, nie przejmowały. Możecie sobie pozabezpieczać też pokój w taki sposób, że postawicie sobie sól w czterech kątach pokoju i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj i jeszcze tak jak nawiązując do poprzedniego filmiku, bądźcie uważni i jeżeli coś innego do Was przychodzi, co jest pozytywne, coś przy czym nie czujecie lęku, tylko powiedzmy coś miłego, no to po prostu też podziękujcie temu, ale w ogóle jeżeli Wy zaczynacie czuć lęk, no to można powiedzieć, no zasugerujcie, żeby to coś od Was się oddaliło. Ale możecie, jeżeli jesteście na tyle odważni, a też się takie coś pojawia, a robi Wam to, co robi, to możecie też spytać, a czego Ty chcesz ode mnie? Po co przyszedłeś? Po co przyszłaś zmoro nieczysta? Bo to my najczęściej mówimy to stwierdzenie moro nieczysta, a kysz zmoro nieczysta i tak dalej, i tak dalej. No, ale dobra, to tyle, bo widzę, że się rozgadałam, także mniej więcej wiecie co, wiecie jak, jakby coś to... Yy, no to. Dobra, trzymajcie się i yy, <laughs> no nie powiem teraz wam życzę spokojnej nocy, ale mówię, naprawdę nie ma aż tylu ludzi, którym coś takiego się zdarza, więc się nie martwcie, ale przynajmniej raz w życiu się coś takiego zdarzyło. Tylko się boją o tym mówić, bo że zostaną uznani po prostu yy, za wariatów. Ale to tak niestety wygląda.